Nasi klienci nas kochają, ale też i sprawdzają.
Siema, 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 witam, szczęść Boże. Pokazuję jeszcze raz, bo na, na ostatniej rolce coś tam nie, niewyraźnie było. Nalewam wodę kranówkę i tu nalewam wodę z filtra. No muszę jakoś tu radzić jedną ręką, bo drugiej trzymam telefon. Czyli ta jest woda z filtra, ta woda jest z wodociągów. I zmierzymy teraz ładunek, ładunek wody z wodociągów. Jakie ma O R P, jaki ma redoks. Pamiętajcie, że u, u nas powinien być redoks, woda powinna mieć ujemny ładunek. I zmierzymy teraz ładunek wody z kranu. No, idzie na plus, czyli w niedobrym kierunku idzie ta woda. Ten potencjał z dodatni sto dwadzieścia, sto trzydzieści, czyli idzie nie w tym kierunku, który nam trzeba. A teraz zobaczymy wodę, wodę z filtra. Wkładamy. Popatrzcie, jak spada. Widzicie, już jest na minusie. Już jest na minusie woda z filtra. I taka woda, oczywiście zasada jest taka, no czym, czym większy minus, tym, tym lepsza woda, tym lepsza nam przy, przy, yy, przyswaja nasz organizm taką wodę. Widzicie, już jest minus dwieście, potencjał ujemny, czyli taki, jaki powinien być, taki potencjał, jaki ma ładunek ujemny, jaki, jaki ma ziemia. Dlatego powinniśmy chodzić boso, kochani, się uziemiać. Boso po trawie, po żwirze, po piaseczku i następuje wtedy wymiana elektronów. Ziemia nam zabiera te dodatnie, niekoniecznie dobre ładunki, a oddaje nam ujemne. Tak samo jest z wodą, zobaczcie. Tu jest minus trzysta już. Minus trzysta dziewięć.
Super. Czyli jak sami widzicie, doszliśmy do tego, znaczy generalnie ja ufam, wierzę, ale sprawdzam. <laughs> Specjalnie zakupiłem ten, ten przyrząd, ten miernik, do, aby sprawdzić. On mierzy bardzo dużo rzeczy. Dzisiaj zajmujemy się ładunkiem wody O R P, jaki jest redoks, ale on mierzy pięć, pięć wartości takiej wody. Między innymi tam i P H mierzy. I sami się przekonaliście, czyli filtr, filtr działa zgodnie z tym, co napisał producent. No i będziemy teraz już z całą pewnością pić tylko wodę z tego filtra. No, woda jest jak gdyby, nasz organizm jest zbudowany z, z tej wody w siedemdziesięciu procentach nawet, także to podstawa, podstawa naszej zdrowotności to jest dobra, odpowiednia woda, a później inne rzeczy. Bez jedzenia możemy przeżyć dosyć długo, bez wody już nie. <laughs> Dlatego musimy zwracać na uwagę na tę wodę. Nie kupujcie tych petów, butelki w butelkach pla-, plastikowych, w tych marketowych pet, w petach tych, tego napoju. No i woda z wodociągów też widzicie, jaka jest. Skład pewnie na pewno też jest pełno w tej wodzie wodociągowej, kranowej, pewno jest chloru, no bo musi być. Pewno jest fluoru, no nie wiem, czy musi być, ale jest. I dużo, dużo jeszcze i, i niekoniecznie dobrych pierwiastków, związków chemicznych. Zastanówmy się, zdecydujmy. Ja, pamiętajcie, pomagam zdrowo żyć. Teraz mam po prostu temat wody i tego się trzymam. Zdrówka życzę, zapraszam na jutro na rolkę. Pozdro.